Hej, cześć, hej, cześć, siemanko widzowie, chciałbym wam dzisiaj pokazać naszą, naszą wyspę. Tutaj nie wiem, co będzie. Tu jest dom Bobra. Tutaj jest nasz członek wyspy, mam smutne życie. Tu jest piękny ogród z ogniskiem i pszenicą. Tu krzyż, nie wiem po co. Tu idzie, tu idzie droga z pasami, bo tam będzie lotnisko. Wspominając o tym, tutaj te ogrodzenie to jest moja działka, na której powstanie willa. Tutaj jest ładny chodnik, lampy, światła, drzewa, salon samochodowy. Tutaj będą wszystkie opisane rzeczy, samochody, jakie są, jakiej marki, generatory, tablica, na której będzie administracja wypisana wyspy. Tu jest motyw, level, wszystko. Ender chest, skrzynki. Tam też idzie droga. No i ogólnie jest okej. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jeśli wam się spodobało. Do następnego!